Siema, jestem Mr. Czajos. Dzisiaj pomyślałem, że zrobię odcinek z Lego pod tytułem Nawiedzony las. Zapraszam do odcinka.
Ja chyba sobie teraz pójdę tam na grzyby. La, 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 la. Wow, ten las jest bardzo dziwny.
Nagle nadleciał widmo. Może kogoś zjem.
Zjem każdego człowieka.
Ciekawe, czy ktoś tu jest do straszenia. Jak ty się nazywasz, człowieku?
O. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Masz coś dla mnie może?
Tak.
Dobrze.
Niech pan się napije tych ziół.
A co to jest?
Takie zioła.
Dobrze, już piję. Już piję. Ojejku, co to się stało? Chyba się postarzałem.
Tak, pan się postarzył. Ha, ha, ha.
Jakiś niewinny człowieczek mnie straszył. O Jezu, co to się dzieje? Nie, nie. Zapraszamy na reklamy. Koni Rafał, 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 Kini Rafał. Zapraszamy do kupna superauta już za 399 groszy z watami, 853 zł. Zapraszamy na reklamy. Zapraszamy do MediaMarkt. Tu możesz kupić takie superauta za 3 zł z ratami. Do widzenia, dziękujemy.
Aha, żyłeś z nami tak długo.
Ja też, ja też mówię, że żył z nami tak długo.
Tutaj gościu by tak stał i tak
Dzięki za oglądanie, papa. I zapraszam w następnym odcinku. Cześć.